To dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w siedzibie Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Chcieliśmy z Państwem się spotkać, dlatego że Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji zbliża się do zgromadzenia wspólników, na których będą omawiane wyniki finansowe spółki za rok dwa tysiące szesnasty. Te wyniki finansowe warte są tego, żebyście Państwo je znali i warto jest o tym, co w wodociągach zadziało się w ostatnim roku, powiedzieć mieszkańcom Starachowic, ale również wszystkich gmin, które są wspólnikami Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, a gminy te to Wąchock, Brody i Mirzec. Wyniki finansowe są bardzo optymistyczne i bardzo dobre dla Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, dlatego że wynik za rok ubiegły to będzie trzy miliony pięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych, pięćset dziewięć, pięćset, trzy miliony pięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt trzy złote. To jest wynik finansowy brutto w porównaniu do roku dwa tysiące piętnastego dwa miliony sześćset trzydzieści cztery tysiące złotych i dwa tysiące czternastego trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Co jest bardzo istotne i co myślę jest najważniejsze w tym, e, mówieniu o wyniku finansowym, to jest to, że w tym okresie, kiedy notujemy te dużo lepsze wyniki finansowe, ani o jeden grosz nie została zwiększona opłata za wodę dla mieszkańców Starachowic. Ani o jeden grosz nie została zwiększona opłata, którą mieszkańcy płacą za odbiór, e, ścieków, e, z ich gospodarstw. Co więcej, po raz pierwszy w historii w tej kadencji udało nam się doprowadzić do nieznacznej, ale jednak obniżki ceny za odprowadzanie ścieków. E, to są rzeczy, które warto podkreślać, dlatego że ten wynik finansowy to nie jest skutek, e, zarobkowania dodatkowego na mieszkańcach, tylko to jest skutek dobrego gospodarowania się, e, majątkiem, który został powierzony w ramach Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. E, wynik ten jest przede wszystkim, e, skutkiem tego, że udało się doprowadzić do zmniejszenia kosztów i to jest zmniejszenie, o którym za chwilę będziemy w prezentacji mówili, bo, bo tych, e, kosztów zostało zmniejszonych i to całkiem sporo. I pójdźmy dalej ze slajdem, bo to są koszty. E, koszty ogółem netto podane za rok dwa tysiące czternasty trzydzieści trzy miliony blisko. Następnie rok dwa tysiące piętnasty trzydzieści dwa miliony trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące i rok dwa tysiące szesnasty trzydzieści milionów sześćset siedemdziesiąt osiem tysięcy. To oczywiście ma przede wszystkim przełożenie na ten wynik finansowy, który został zaprezentowany przed chwilą.
Co miało wpływ jeszcze na ten wynik? Ilość osadów, Szanowni Państwo. Proszę zobaczyć, jak się przedstawiała ilość osadów w tonach w roku dwa tysiące czternastym. To było ponad dwadzieścia cztery tysiące ton. Rok dwa tysiące piętnasty dwadzieścia jeden tysięcy ton. Rok dwa tysiące szesnasty po wprowadzeniu przez pana prezesa dodatkowych kontroli na oczyszczalni ścieków i wprowadzeniu dwudziestoczterogodzinnego nadzoru nad e, oczyszczalnią ścieków, ilość osadów odebranych z oczyszczalni, za które musieliśmy zapłacić, dziewięć tysięcy trzysta ton. Pokażmy, jak przełożyło się to na finanse. Za odbiór osadów w roku dwa tysiące czternastym zapłaciliśmy milion pięćset trzydzieści sześć pięćset sześćdziesiąt trzy tysiące. Rok dwa tysiące piętnasty milion trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy. Rok dwa tysiące szesnasty pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. To są przede wszystkim te czynniki, które sprawiły, że wynik finansowy spółki wygląda w ten, a nie inny sposób. Szanowni Państwo, to co z panem prezesem wykonujemy od ponad roku i co zostało zapoczątkowane w tej kadencji, o co nam da, o co tak naprawdę nam chodzi. Chodzi o to, żeby inwestycje, które w najbliższych latach będą realizowane w przedsiębiorstwie wodociągów i kanalizacji, nie zostały przerzucone ich koszty na indywidualnych odbiorców. Państwo doskonale wiecie o tym, że w poprzednich latach każda inwestycja realizowana przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji wiązała się ze zwiększeniem opłat, które musieli wnosić mieszkańcy za wodę bądź odprowadzanie ścieków. Tak było praktycznie przy każdej inwestycji, która była realizowana przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Nas w tej chwili czeka wielomilionowa, blisko trzydziestomilionowa inwestycja, która będzie realizowana, związana jest ona z modernizacją oczyszczalni ścieków. To jest wymagane, to musi być wykonane. Ale robimy wszystko tak, by ta modernizacja nie przełożyła się na ceny, które płacą mieszkańcy. W związku z tym nie została obniżona po raz kolejny, tak jak zakładaliśmy wstępnie, cena odprowadzanych ścieków czy cena wody, po to, żeby spółka nie musiała zaciągać kolejnych kredytów. Spółka jest zadłużona na około pięćdziesiąt milionów złotych. My, realizując ten projekt w najbliższych latach, nie chcemy zadłużać się bardziej i nie chcemy doprowadzić do tego, żeby mieszkańcy płacili więcej. Jeśli to się uda, będzie to ogromnym sukcesem i będziemy o tym Państwa informować, a za Państwa pośrednictwem mieszkańców. Wszystko na to wskazuje, że te wyniki, które osiągamy, będą mogły nam pozwolić na właśnie takie działanie. Co jest bardzo ważne, w spółce nie wzrosło zatrudnienie, w związku z czym to też nie przełożyło się na dodatkowe koszty. I kolejna informacja ważna to przy każdym tego typu projekcie unijnym jest powoływana tak zwana jednostka realizująca projekt. Zazwyczaj wiąże się ona z zatrudnieniem kolejnych pracowników. W Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji już została powołana ta jednostka realizująca projekt i nie został zatrudniony nikt.
do realizacji tego projektu. Wszystkie osoby, które są w jednostce, są zatrudnione, były zatrudnione w Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji, co również będzie miało przełożenie na to, w jaki sposób będą kształtowały się koszty funkcjonowania przedsiębiorstwa w kolejnych latach. Tyle ode mnie. Oddaję głos panu prezesowi, bo to on od roku sprawuje funkcję prezesa i wywiązuje się z tego w sposób bardzo dobry. Ja jestem z tej pracy zadowolony i oczywiście jak Państwu pokazywałem slajdy z wynagrodzeniami prezesów miejskich spółek z początku kadencji, kiedy te finanse, te płace były obniżane, mówiłem o tym, że w momencie, kiedy będą wyniki, kiedy będzie dobre zarządzanie w spółkach, to oczywiście zostanie to docenione i obiecuję, że to pracę, która została wykonana przez pana prezesa, oczywiście docenię i zaproponuję wspólnikom też, żeby się do tego przychylili, ale o tym pewnie powiem dwudziestego piątego kwietnia, czyli na zgromadzeniu wspólników, które będziemy mieli. Nie chciałbym uprzedzać faktów, bo musimy to uzgodnić oczywiście ze wspólnikami, ale za to, co już się udało, bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję panu prezydentowi i e, chciałbym dodać, no, pan prezydent w dosyć e, wyczerpujący sposób przedstawił wyniki finansowe spółki, e, ale chciałbym może powiedzieć więcej na temat właśnie tej modernizacji, która będzie przeprowadzana w tej chwili ścieżki osadowej, która już praktycznie się rozpoczęła, ponieważ już jesteśmy w przeddzień ogłoszenia przetargu na inżyniera projektu, który no, najprawdopodobniej w tym tygodniu już będzie ogłoszony. Następnym krokiem będzie już ogłoszenie przetargu na wykonawstwo. I tak jak pan prezydent powiedział, nie będziemy przekładać tutaj tych kosztów na mieszkańców i będziemy się starać, żeby realizować to z środków własnych oraz środków zewnętrznych. Tutaj z panem prezydentem, w obecności pana prezydenta dwudziestego szóstego września podpisaliśmy taką umowę na dofinansowanie <clears throat> tej inwestycji. Jest to dofinansowanie na poziomie ponad siedemnastu milionów złotych. Również zmieniliśmy, zmodernizowaliśmy ten projekt. W tej chwili już wiemy, że kosztorys inwestorski jest, jesteśmy w stanie zaoszczędzić nawet do pięciu milionów na tej inwestycji. Następną inwestycją, którą będziemy chcieli zrealizować, która też powinna się przełożyć na utrzymanie lub obniżenie ceny za wodę, <clears throat> jest to inwestycja fotowoltaiki. Chcemy, chcemy tę inwestycję również wykonać z środków własnych i środków zewnętrznych. W tej chwili jesteśmy w trakcie przygotowywania projektu i studium wykonalności. No cóż, Te wyniki, które, które pan prezydent przedstawił, no nie, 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 nie stały się tak same, tylko po prostu no, musieliśmy tutaj z, z dosyć dużych zmian w spółce dokonać. Były to zmiany organizacyjne, tak jak pan prezydent też przedstawił, została wprowadzona <clears throat> całodobowa kontrola na oczyszczalni, ale nie tylko, również na ujęciach wody. Z mojej strony chyba to wszystko.
Powiedzmy o fotowoltaice, gdzie ona zostanie wykorzystana i do czego to się, na co to się przełoży.
To znaczy tak, dysponujemy dosyć dużymi terenami i będziemy taką farmę budowali na oczyszczalni ścieków, jak również tutaj w siedzibie na Iglastej, jak również na ujęciach Rataje i Wielka Wieś.
I to się przełoży oczywiście na koszty funkcjonowania później w energii elektrycznej, bo wodociągi będą sobie produkowały energię elektryczną na własne potrzeby, a energii elektrycznej w wodociągach jest zużywane bardzo dużo.
Dokładnie. Również ta inwestycja, która, o której wspominaliśmy, czyli ścieżka osadowa, również będzie układ kogeneracyjny zamontowany, który też będzie mógł produkować energię elektryczną, a być może w przyszłości mamy też takie plany, że możemy też odsprzedawać ciepło, czyli nadwyżkę tego ciepła, ale to dopiero po trwałości projektu, czyli po pięciu latach.